Witam w Assetto Corsa, Monza, Ford. Później pokażę ustawienia, jak uda się dojechać. Za 25 sekund będziemy ruszać. Pokażę widoki, jak ustawić najlepiej do jazdy. No i w opcjach pokażę tutaj tą kierownicę, to już bym mógł pokazać, no ale nie zdążę. Także czekamy na start, 15 minut. Jestem ostatni, bo wcześniej próbowałem, byłem piąty, to mnie rozwalili. Także nic z tego nie wyszło. Więc teraz sobie jadę z końca. Spokojnie chcę wystartować i spróbować dojechać. W internecie tak jest, że często nie dojeżdżasz. Dlatego gra bez internetu też jest fajna. Tam przynajmniej się boty zachowują bardziej realistycznie. Także gra bez internetu jest fajna. No w internecie tutaj robię minuta 54, 53 i nigdy nie zrobiłem więcej i się nie da zrobić więcej, bo żeby zrobić więcej, to nie wiem, czy kierownica za 6000, za 7000.
30 seconds.
Te kierownice drogie jednak dają szybszy przekaz informacji, co jest skuteczne dla jazdy. Teraz pojedziemy.
Go in double file.
Zajmujemy ostatnią pozycję, żeby ktoś w nas nie wjechał. Na pierwszym zakręcie po starcie zawsze jest mnóstwo wypadków.
Green light, green light. Go, go, go. Car on the right.
Puszczam ich.
Clear on the right. Slow car ahead. Car on the left. Clear on the left.
Próbuję już teraz walczyć. Uniknąłem najgorszego. Mogę sfaulować dwa razy.
Car on the left. Clear on the left.
Dobra, niech jadą.
Slow car ahead. Yellow flag ahead. Be careful. There's some light damage on the right of the car. Car on the left. Clear on the left.
No nie uniknąłem zderzenia, no niestety. Pewnie znowu zabrał mi punkty. W ogóle tam nie było ich na ekranie, oni z opóźnieniem się pojawili. Nie wiem, jak oni mają ustawienia, że tak jadą szybko.
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Yellow flag accepted. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Cholera, nie uważałem na tego z prawej. Coś mam wrażenie, że nie jest szybszy ode mnie.
Yellow flag, yellow flag. Be careful there.
Na zakrętach jest lepszy. Dobra, mamy go z głowy. Myślę, że teraz będziemy spokojnie jechać.
Yellow flag in sector 2. Well done, mate. This has been your personal best.
Najgorszy zakręt.
Yellow flag, yellow flag, be careful. Yellow flag in sector 2. Yellow flag ahead, be careful. Well done, mate. Personal best.
Yellow flag ahead, watch out in front. Yellow flag in sector 2.
Opony się zużywają. Auto już gorzej jedzie.
You're at the halfway mark, keep pushing. Yellow flag ahead, watch out. Yellow flag in sector 3. Yellow flag ahead, watch out in front.
Yellow flag in sector 3.
Dwójka, tu dwójką musisz wchodzić.
Falling behind to the car in front in sector 2. Well done, mate. Personal fastest lap.
Tu jedynką oczywiście.
Tak też czasami można zrobić.
You're given a warning for exceeding track limits.
Możesz raz, dwa razy przekroczyć tą granicę.
Yellow flag in sector 3.
Czasami trzeba to wykorzystać.
Alright, man, the leader is on the final lap. Give it the final push.
Musimy TC dać dzisiaj. Nam nie pasuje. Mamy 3 litra paliwa, za 2 litry za dużo paliwa mamy. Albo za mało już. Za mało już. Chyba nam nie starczy.
Tak, zatankowaliśmy za mało.
The leader has finished the race.
Tak, nie dojedziemy.
Car on the left. Clear on the left.
O 1 litr za mało. Jeszcze mogłem spróbować dobrze. Dobra, o 1 litr za mało zatankowane paliwo. O 1 litr za mało zatankowaliśmy paliwa. No i teraz pokażę ustawienia. 1.53, 1.52 nawet mogliśmy zrobić. Mieliśmy bardzo dobrą pozycję. No ale dobra. Pierwsze co? Opcja. Masz tanią kierownicę. Ja to już pokazywałem kiedyś. Tutaj musisz zwiększyć moc tą, żeby ona szybciej przekazywała te wszystkie informacje, czyli do 200 dałem. Tutaj trochę pedał gazu, za dużo nie, bo ci będzie boksował. No i pedał hamulca trochę, że zanim naciśniesz do końca, to już masz 100%, prawda? No a tak kręci teraz szybciej, przyspiesza. Tutaj wszystko. Teraz przejdę do widoku. Dam ruszaj i widok. Najlepsze ustawienia widoku. Testowałem różne. To standard. Daję standard, będzie miał 54 i tutaj daję sobie minus 4 tylko z tego widoku. Domyślny 54 i tutaj oddalam widok, bo to jest lepiej się skręcać.
Green light. Go, go, go.
Czym bardziej oddalisz, tym lepiej będzie ci się skręcać, prawda? Dobra, dam ruszę, jeszcze raz ten widok zrobię. Czym bardziej oddalisz tutaj siebie, o tu, to tu masz łatwiejszy sposób skręcania. Czyli ja tutaj miałem chyba na 4, ale faktycznie dam sobie na 5.
Tego nie zmienia, nic ci nie daje. To bardzo się skręcanie zmienia, jak tutaj zmieniasz. Tu możesz jeden w tą stronę lub jeden w tą stronę, także to jest ważne. Zapisz, wyjdź, ruszaj. Teraz zmienię widok na ten. I tu robię podobną sytuację, prawda, że pole widzenia 60, tu mam złe pole widzenia, tu powinien mieć tak. I tutaj odległość. A nie, nie, to jest tutaj, tu jesteśmy na tym widoku ruchomym, że się auto kołysze, to jest, no to tutaj to fajnie się na tym jedzie, ale raczej nie chciałbym stosować tutaj tego. Tutaj by trzeba inny pochył ustawić. Zapisz, wyjdź, ruszaj. I ten wejdę na ten widok, ten widok. No i tutaj ta sama sytuacja, wyślij. Tutaj dajemy domyślnie i oddalamy auto trochę. Oddalamy się, lepiej zakręty wchodzisz, lepiej widzisz zakręty. Tutaj dam na 3. I nic więcej nie zmienia. I tutaj też prawo, lewo, ewentualnie raz i nic więcej. Te pochyły, to wszystko jest ok. Zastosuj, wyjdź. Wróć do garażu. No i teraz pokażę moją konfigurację. Tutaj żeśmy na 15 minut popełnili błąd o 1 litr. Ja sobie zaraz to zapiszę. 30 litrów muszę mieć na 15 minut. Tutaj mamy taką sytuację z konfiguracją. To są takie ustawienia, sam pokazywali niektórzy, prawda? Tutaj mamy moja konfiguracja, którą jechałem. 1.53 zrobiliśmy. Tutaj musi być 30 na 15 minut. Tutaj więcej, silnik jest z przodu, prawda? No to musi być bardziej twardy z przodu. No tutaj bym nawet dołożył też mu. Musi być bardziej twardy z przodu, bo silnik jest z przodu, obciąża. No tutaj to tak pokazuję w internecie, tak zrobiłem, prawda? Nie wiem, czy to jest dobre, no ale zrobiłem tak. No i tu lecieliśmy wszystko na zero. Tu na zero. Tutaj muszę dać 3, bo mi przegrzewało się. Tu na zero. I to tak, tutaj możesz, jak chcesz lepiej w zakręty wchodzić, to tutaj na drugi raz pojadę tak. Więc tu więcej powietrza mi wejdzie, uderzy w tył, prawda? I tył będzie podnosić tutaj, no ale to uderzenie w tył też wyhamowuje trochę, dlatego spada nam, prawda? O, jak podniesiesz, to uderza w samochód, wyhamowuje ten samochód przez to mocno, prawda? Ale dociska przód, zakręty będą lepsze. Następnym razem przylecę sobie w ten sposób. Tutaj nie będę zmieniał. W ten sposób, bo to jak tutaj podniesiesz, podniesiemy tutaj, tu się troszeczkę zmienia, tutaj, no w każdym bądź razie Mało, prawda? W każdym razie jak pojadę, to pojadę tak. Chociaż dużo tu straciłem, no ale to na tych zakrętach pojadę tak właśnie. No i to by było na tyle, no pokazałem, aha, jeszcze pokażę takie błyskawiczne ustawienia, które też są bardzo dobre. No gracze niekiedy nie wiedzą, że te ustawienia są naprawdę super. Te ustawienia są naprawdę super. Tylko co tu musimy pamiętać? No tu masz na godzinę, prawda? Czyli te klocki to pozmieniam, bo oni ci dali klocki. Zacznijmy tutaj, na godzinę. To jest ustawione, żeby mniej się opony zużywały, prawda? No ale ty nie będziesz jechał godziny, więc pół godziny możesz dać mu, o tutaj wyprzedzenie zwrotnicy możesz dać mu na full. To takie standardowe ustawienia, prawda? I to spowodowało lepszą przyczepność, lepsze wchodzenie w zakręty, ale bardzo zużycie opon, ale na 20-30 minut ci to starczy. Elektronikę sobie tutaj zrobić jak chcesz. No tutaj na 20 minut musi dać 35 na 20 minut jazdy. Tu klocki na 1, bo to są mocno zużywające się klocki, do godziny ci wystarczą. Tutaj możesz zostawić to, co pokazał komputer. Zobaczcie, z przodu pokazał więcej, bo jest silnik. No to musi być więcej, prawda? Tu nawet ciekawie to pokazał. No, bardzo dobre ustawienia są, ja na nich jeździłem. Bardzo dobre ustawienie, patrzcie, i tu pokazuje wszystko tak, jak myśmy jechali. Także te ustawienia są też bardzo dobre, tylko tam na początku trochę podzmieniać. No i to bym tak już zakończył. Do zobaczenia. Tutaj będziemy kończyć. Do zobaczenia.